Napoleon tak długo siedział w wannie? Bo tam nie tylko się mył. Wszędzie zabierano za nim przenośną wannę, w której często czytał gazety, przyjmował gości, a nawet omawiał sprawy państwowe. Podczas bitwy pod Waterloo schodził z pola walki właśnie do wanny. Mówiono, że podbijał Europę między kąpielami. Temperatura wody była tak wysoka, że obcy parzyli sobie ręce. Do gorącej wody dodawano torf, herbatę, a nawet jęczmień. Chodziło o to, że w momentach napięcia psychicznego u cesarza pojawiał się silny świąd skóry, od którego drapał się aż do blizn. Gorące kąpiele pomagały mu sobie z tym radzić.